Ibuprofen spowalnia raka? Badania z dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazują, że ten sam ibuprofen, który bierzesz na ból głowy albo gorączkę, faktycznie może spowalniać rozwój nowotworów. Testy objęły ponad czterdzieści dwa tysiące kobiet po menopauzie. Okazało się, że te, które regularnie przyjmowały lek, miały o dwadzieścia pięć procent mniejsze ryzyko zachorowania na raka endometrium. Najsilniejszy efekt? U kobiet z chorobami serca. Ibuprofen hamuje działanie genów, które pomagają komórkom nowotworowym przetrwać, między innymi S T A T trzy. To może też tłumaczyć, dlaczego lek zmniejsza ryzyko raka jelita grubego, piersi, płuc, a nawet prostaty. Ale uwaga, eksperci ostrzegają, nie łykaj ibuprofenu profilaktycznie. Długie stosowanie może uszkodzić nerki, żołądek i serce. To nie jest magiczna tabletka, tylko wskazówka dla naukowców. Na razie najlepsza ochrona przed rakiem to nadal zdrowa dieta, ruch i sen. A ibuprofen może kiedyś stanie się częścią terapii, ale tylko pod okiem lekarza. I wtedy będzie można powiedzieć, że wyjdzie to wszystkim na zdrowie.